Siemanko wszystkim! Witam Was dzisiaj prosto z mojego przedtreningowego posiłeczku. Ulubiona forma, ostatnio muffinki, cream of rice, białeczka jaj, całe dwa jajeczka, troszeczkę odżywki białkowej. Naprawdę mój ulubiony sposób teraz jedzenia kleiku ryżowego w takiej właśnie postaci. Bardziej mnie to jakoś syci. No i czuję, że więcej troszeczkę zjadłem niż jak macham sobie gdzieś tam po prostu łyżką i wyjadam papkę z miski. Także uwierzcie mi, polecam. Tak jak mówię, no dzisiaj nie będę Was zanudzał gdzieś tam całym moim dniem jedzenia, bo naprawdę nie za wiele ono się ostatnio zmieniło, jem praktycznie tak samo. Czysta dieta kulturystyczna, więc nie ma nic, że tak powiem, ciekawego do pokazania. Makro cały czas podobnie, bo staram się gdzieś tam tą formę utrzymać w miarę możliwości jak najlepszą, bo jeszcze gdzieś tam nie podjąłem decyzji, co dalej, jakie plany na przyszłość. To wszystko gdzieś tam dopiero będę decydował po tym, jak sytuacja z moją Asią się już wyklaruje i miejmy nadzieję, że po operacji już będzie spokój, będziemy mogli zapomnieć gdzieś tam o tym całym, co nas spotkało. Ale mówię, no nie podejmuję jeszcze decyzji, nie wiem co dalej, więc cały czas trzymam sobie super formę gdzieś tam w gotowości. Ale na razie żadnych planów nie będę zdradzał i mówił co, gdzie, jak i jak to będzie wyglądać. Także dzisiaj jedynie może troszeczkę takiej małej refleksji, bo ostatnio naprawdę naszły mnie <laughs> takie różne myśli po tym, co dzieje się gdzieś tam pod moimi postami w internecie, jakie ludzie piszą komentarze. <laughs> Uwierzcie mi, naprawdę mnie to bawi. Czasem gdzieś tam boli, że ludzie tak naprawdę no, nie widzą tego wszystkiego od strony takiej, że tak powiem, sportowej, ale nie rozumiem tak naprawdę, czemu ludzie pod każdym gdzieś tam moim postem na Facebooku, no pomijajmy to, że naprawdę Instagram, Facebook, dwa kompletnie inne światy, <laughs> dwa sorty ludzi i na Facebooku są takie komentarze, słuchajcie, że Naprawdę woła to o pomstę do nieba. Nie mam pojęcia, czemu pod każdym moim zdjęciem, jak wstawiam na Facebooku, mam komentarze typu steryd, zjadł więcej środków farmakologicznych niż cała apteka, jedna wielka chodząca farmacja. Ludzie, ja naprawdę nie kryję się z tym, że stosuję sobie jakieś tam środki dopingujące, aczkolwiek w moim sporcie, który gdzieś tam sobie uprawiam, czyli kulturystyka, startuję w federacji, słuchajcie, amerykańskiej, NPC, gdzie stosowanie środków gdzieś tam farmakologicznych, hormonalnych nie jest zakazane, jest dozwolone, nie ma gdzieś tam żadnego, mówię, zakazu, więc tak naprawdę nie stosuję dopingu, tylko wspomagam swój organizm w budowaniu gdzieś tam tej masy mięśniowej i budowaniu, robieniu lepszej formy do zawodów. Aczkolwiek mówię, nie jest to w żaden sposób doping, bo nie łamię żadnych zasad federacji, w której startuję, tak? Więc naprawdę nie mam zielonego pojęcia, czemu ludzie piszą tego typu komentarze albo coś w stylu, że naprawdę mamy XXI wiek, a ludzie do tej pory myślą, że biorąc gdzieś tam jakiekolwiek środki, to mięśnie same rosną. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak można tak myśleć. Uwierzcie mi, gdyby tak było, gdyby były środki, które robią formę za nas, bez trzymania diety, bez ciężkiego treningu, bez odpowiedniej regeneracji snu. Gdyby były takie środki, to uwierzcie mi, ludzie bogaci wszyscy wyglądaliby jak greccy bogowie. Gwarantuję wam. Środki tak naprawdę tego typu nie pomagają, nie budują same w żaden sposób gdzieś tam formy. Formę robimy pilnując wszystkich aspektów, od ciężkiego treningu, po dietę, po sen i regenerację. Wystarczy, że jeden z tych elementów będzie kulał i najlepsze środki nie sprawią, że ta forma gdzieś tam będzie lepsza, tak? Czyli no, nie mam pojęcia, co ludzie myślą, pisząc takie komentarze, ale jest tego naprawdę mnóstwo. Kolejny sort ludzi: wziąłbyś się do roboty, Nie wytrzymałbyś na budowie, coś tam. Ludzie, to jest moja praca. <laughs> Bycie sportowcem to jest właśnie gdzieś tam moja praca. Startowanie w zawodach, oczywiście z prowadzenia ludzi online zarabiam, z prowadzenia treningów personalnych, ale również z kontraktu od sponsora. To jak wyglądam, jeżdżę na targi, reprezentuję gdzieś tam firmę, która mnie sponsoruje i ten mój wygląd sprawia, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, tak? I gdzieś tam ludzie płacą mi za to, żebym jechał na targi i reprezentował daną firmę, bo wyglądam jak wyglądam, więc naprawdę jest to moja praca. Więc nie rozumiem dalej ludzi, którzy wypisują komentarze, że wziąłbyś się do roboty. Nie mam zielonego pojęcia, ale uwierzcie mi, naprawdę jest tego mnóstwo. Jak przeskrolujecie sobie gdzieś tam posty <laughs> na moim Facebooku, to można się pośmiać, bo jedni kłócą się z drugimi, jedni mnie bronią, drudzy mnie atakują, wyśmiewają mnie. Po prostu miszmasz. Nie wiem, czy takie rzeczy tylko w Polsce, <laughs> czy na całym świecie. Nie mam zielonego pojęcia, aczkolwiek my Polacy jesteśmy naprawdę specyficznym narodem, pełnym hejtu, pełnym zawiści. Nie wiem, czemu tak jest. Za granicą wygląda to troszeczkę inaczej. Też sportowcy mają o wiele łatwiej, bo u nas, no niestety w naszej kulturze nie ma takiej chęci wzajemnej pomocy. Może nie wiem, jak to też nazwać. Takim przykładem jest, nie wiem, za granicą, jak jesteśmy i gdzieś tam ktoś chce kupić przykładowo kosiarkę, to najpierw patrzy, czy ktoś ze znajomych nie sprzedaje kosiarek, czy sąsiad nie sprzedaje kosiarek i pójdzie do po prostu znajomego albo do sąsiada, bo chce kupić od niego, chce mu pomóc, coś w tym stylu. U nas nie wiem, ale coś takiego naprawdę w ciężki sposób ogarnąć, czemu nie funkcjonuje. Może jest to zawiść, nie mam pojęcia, ale to nawet uwierzcie mi, gdzieś tam moje bliskie osoby zamiast zamówić gdzieś tam suplementy z moim kodem, żeby dać mi zarobić, żeby pokazać, że mnie w jakiśkolwiek sposób wspierają, nie wiem, chyba nawet o tym nie myślą, pójdą po prostu do sklepu i kupują w sklepie te same suplementy, nawet droższe, zamiast zamówić gdzieś tam z kodem i myśleć o tym, kurna, ja mogę mu pomóc, mogę go wesprzeć, mogę dać mu zarobić, to zamówię z jego kodem.
Nie mam pojęcia, czemu tak jest, ale u nas to naprawdę ciężko funkcjonuje, za granicą jest to kompletnie inaczej. Wiem, że zawodnicy, bo gdzieś tam mam bliski kontakt z wieloma, <laughs> wieloma osobami na świecie, robią gigantyczne obroty na kodach suplementów. U nas funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. Ja naprawdę nie mogę narzekać, bo fajnie sobie jakoś z tego żyję, aczkolwiek wiem, że mogłoby być o wiele, wiele, wiele lepiej, gdybym, nie wiem, żył za granicą. Tak, więc takie <laughs> małe przemyślenia ode mnie, a ja zabieram się tymczasem za jedzenie i widzimy się na treningu. Dzisiaj mocny trening, push, z gdzieś tam akcentem na bardziej na barki i ramiona. Taki troszeczkę zmodyfikowany push, że tak powiem, bo gdzieś tam biceps też sobie wjeżdża, aczkolwiek są to gdzieś tam partie, które muszę poprawić, więc taki element gdzieś tam jest dodany, że troszeczkę więcej tych ramion w tym treningu push jest. Także do zobaczenia i widzimy się na treningu.
No i jak widzicie, lecimy z treningiem push. Oboje jesteśmy teraz w okresie postartowym, czyli zależy nam na tym, żeby siła po całym prepie redukcji wróciła jak najszybciej, waga ruszyła do góry, jedzenie jest sporo, także jedziemy z treningiem, zaczynając od bazowego, ciężkiego ćwiczenia. Kilka serii wstępnych, rozgrzewkowych, a ja już jadę z serią roboczą na maksa, na jak największą liczbę powtórzeń, tak żeby dojść do upadku, a następnie wykonać parę serii tak zwanych back-off, żeby jeszcze bardziej dopompować mięśnie. Jak widzicie, jest to stara maszyna Smitha bez żadnego odciążenia. Tak naprawdę sama sztanga waży 30 kg, więc na serii roboczej, tej najcięższej, miałem 170 kg. A następnie wlatuje back-off na 150. I jak widzicie, każde powtórzenia są w pełnym zakresie ruchu. Schodzę bardzo nisko, praktycznie sztangą do klatki, tak żeby jak najmocniej rozciągnąć mięsień.
I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Wznosy na małej bramie, tak na krzyż. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń, leżąc albo stojąc. No, najmocniej jednak czuję te boczne aktony mięśni naramiennych na linkach, gdzie nie mogę tak naprawdę za bardzo podrzucać i oszukiwać. Uwielbiam trenować w tej fazie, gdzie tego jedzenia jest już naprawdę sporo. Wtedy te zwiększanie intensywności poprzez dodanie jakichś ciekawych rest pause, drop setów ma bardzo duże benefity, także uwielbiam, uwielbiam ten okres. Trening wtedy nie jest taki nudny i można się naprawdę mocno zajechać. A tutaj, jak widzicie, potrójny drop set, czyli 3 serie ze zmienianiem obciążeniem bez przerwy, każda seria do upadku.
Jeszcze raz. Góra. Pięknie. Jedziemy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Następne ćwiczenie wlatuje lekko klateczka, taka wersja wycisko rozpięte, którą lubię najbardziej, bo mocno mogę rozciągnąć te mięśnie i mocno dopiąć poprzez praktycznie łączenie ramion. Także jedno z moich ulubionych ćwiczeń na klatę. I jeśli chodzi o barki, to ostatnie ćwiczenie, tylny akton mięśni naramiennych, również na linkach. Ulubione moje ćwiczenie, tak samo, cały czas stałe napięcie. Można dostosować sobie tak naprawdę do swojej wysokości wyciągi. Jest to dla mnie idealna opcja. Najlepiej czuję pracę mięśni właśnie w tym ustawieniu. I teraz przechodzimy do ćwiczenia na triceps. Obecnie moje jedyne ćwiczenie, prostowanie tak naprawdę na triceps w tym wariancie, bo borykam się z kontuzją łokcia gdzieś tam, a najmniej odczuwam ból właśnie przy tym ustawieniu, także wykonuję tutaj naprawdę dużo serii z dropsetami.
Tak, żeby maksymalnie zmęczyć ramię, a jak najmniej czuć ból łokcia. Na biceps niezmiennie od już dłuższego czasu modlitewnik jednorącz jako jedno z pierwszych ćwiczeń, gdzie tutaj możemy zaatakować większym ciężarem, bez jakiegokolwiek bujania, oszukiwania, czysta praca samych bicepsów. Jeśli ktoś nie ma u siebie takich taśm, polecam kupić na Temu czy innym AliExpress. To naprawdę nieduże pieniądze, ale rewelacyjnie ćwiczy się na nich tricepsik, czy to zwykłe prostowanie, czy takie prostowanie zza głowy. Zobaczcie, ja tutaj te łokcie daję mocno na zewnątrz akurat w tym wariancie, bo wtedy mniej odczuwam ból łokcia. I ćwiczenie na biceps, tutaj wersja w maksymalnym rozciągnięciu. Według mnie właśnie przy tym maksymalnym rozciągnięciu z ciężarem najwięcej włókien mięśniowych ulega uszkodzeniu, co daje największą odpowiedź anaboliczną i hipertroficzną tutaj organizmu, także polecam zacząć robić ten wariant. Na sam koniec ćwiczenie w chwycie młotkowym, tak żeby bardziej pracował ten mięsień ramienno-promieniowy. Duża liczba powtórzeń daje fajną pompę na koniec treningu. Zobaczcie, nieduży ciężar, bez oszukiwania. A jeśli macie jakieś pytania co do treningu, diety, piszcie w komentarzach. Odpowiem na nie w kolejnym materiale. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Pozdro!